Zapowiedziany odcinek, w którym będziemy rozmawiać o ostrzeniu naszych narzędzi, które zabieramy ze sobą do lasu. Tutaj trzeba pójść na pewien kompromis. Jak wiemy, istotą jest wydajność, ale przede wszystkim też masa i rozmiary ostrzałek. Jak widzicie, mam tu pełen wybór ostrzałek, o których możemy porozmawiać. To jest oczywiście nóż. Tak naprawdę mam zestaw Lańskiego przenośny. Ja powiem dokładnie, określę, jakie są plusy i minusy danych rozwiązań. Zestaw do ostrzenia siekiery z kamieni, ale także to jest zestaw też Lańskiego, jako Hultafors sprzedawany, ale tym zestawem też można naostrzyć nóż awaryjnie w terenie. No i pełny zestaw Lańskiego precyzyjny z precyzyjnym prowadzeniem, którego raczej z kamieniami dodatkowo do noży typu karambit z zakrzywionym ostrzem, których no, ze względu na gabaryty, jak widzicie, nie zabierzecie po prostu w teren. Ja za chwilę objaśnię, jak używać tych narzędzi i z czym się to wiąże i jakie jest ryzyko, bo też się wiąże z tym pewne ryzyko w terenie i co ze sobą zabrać. Przy okazji mamy tu siekierę. Porozmawiamy ogólnie o tym, jak taką siekierę też w terenie naostrzyć. Nóż także, to jest najważniejsze. I co zabrać. Oglądajcie i postaram się tutaj wszystko szczegółowo wyjaśnić. No i przede mną zestaw narzędzi do ostrzenia. W tym wypadku może być nóż, siekiera, można ostrzyć piłę. To wszystko zależy od tego, co jest nam potrzebne w danym momencie. A teraz skoncentrujmy się na ostrzeniu noża. Oczywiście musimy przyjąć pewien kompromis, jak naostrzyć taki nóż, czy w domu, czy w terenie. Ja bym nie przesadzał z ostrzeniem na brzytwę takiego noża, żeby on golił włosy na ręku, czy nie wiem, przecinał perfekcyjnie papier, bo w terenie taki nóż raczej będzie się szybko tępił i zbytnie przesadzenie i zbytnia praca nad krawędzią noża spowoduje to, że to ostrze nie będzie wytrzymałe. Myślę, że takie ostrzenie robocze jest wystarczające w teren do cięcia jakiejś gałęzi, liści. Nie ma potrzeby, żeby ten nóż działał iście chirurgicznie, bo to zupełnie nie o to chodzi. Przede wszystkim ostrzałki powinniśmy dobrać i osprzęt do ostrzenia powinniśmy dobrać pod warunki terenowe. Ja uważam, że jeśli chodzi o teren i na takie doraźne ostrzenie, to bierzemy sobie taką przenośną ostrzałkę, to jest akurat Lańskiego, i te ostrza wewnętrzne, które tutaj są, to są ostrza karbidowe, do tego mamy element ceramiczny do wykańczania tego ostrza po ostrzeniu. I to jest bardzo mała, przenośna ostrzałka. Jaka jest wada tego urządzenia? Tak naprawdę tą ostrzałką możemy ratować stępiony nóż, ale nie uratujemy, tak jak w przypadku porządnego stacjonarnego zestawu do domu, nie uratujemy ostrza, które jest wyszczerbione. To jest do doraźnego naostrzenia noża z grubsza, czyli wybieramy sobie kąt, jaki ma nasz nóż, w tym wypadku to jest 20 stopni. Przeciągamy ostrzem przez to nacięcie Parokrotnie, jeśli wyprostują się wszystkie jakieś takie drobne, drobne wady i uszkodzenia, doprowadzamy to ostrze do perfekcji na tym elemencie ceramicznym, który jest zdecydowanie twardszy niż stal i praktycznie nieśmiertelny. I to jest małe, przenośne rozwiązanie. Tu jest pętelka, można sobie to gdzieś przypiąć. Niedużo to waży, mieści się to w dłoni, można schować do kieszeni i do takiego doraźnego ratowania się w terenie w zupełności wystarczy. Jego się oczywiście też kładzie, prawda, przy ostrzeniu, ma specjalnie wypłaszczone krawędzie, żeby dało się łatwo ustabilizować. Jedną ręką trzymamy nóż, przesuwamy do przodu parokrotnie do 6 razy. Później wygładzamy to ostrze na tym elemencie ceramicznym i w zasadzie to wszystko. To jest jedno z takich rozwiązań, powiedzmy, bardzo uniwersalnych, szybkich, ale niezbyt precyzyjnych i nie polecam tego rozwiązania do takiego codziennego ostrzenia, ale w teren jak najbardziej tak. Drugą rzeczą są kamienie do ostrzenia. Tu mamy akurat kamień Lańskiego, który jest kamieniem do ostrzenia siekiery. Są różne gradacje z jednej i z drugiej strony, czyli z jednej strony mamy kamień do ostrzenia podstawowego, a później do wykańczającego. Czujemy to po prostu po chropowatości powierzchni. Mamy tutaj opis, prawda, że to jest z grubsza szlifowanie czy ostrzenie, a później to jest wykańczające, czyli fajne. Nie? Taki kamień warto nawilżyć wodą przed pracą. Takie kamienie są także do noży, to jest akurat kamień do siekiery, ale można spokojnie na tym kamieniu awaryjnie w terenie naostrzyć także nóż. Mały, przenośny, wygodny. Warto zwrócić na to uwagę. Tak jak powiedziałem, musi być namoczony, to jest bardzo istotne. Nie staramy się zmywać tej pierwszej warstwy metalu, która zostaje, bo ona też pomaga w ostrzeniu. Oczywiście możecie dokładnie dobrać sobie gramaturę jakby i powierzchnię, tak jak w przypadku papieru ściernego. Możecie dobrać, kupując taki kamień. Taki kamień możecie kupić w postaci prostopadłościanu i używać do ostrzenia noża. Bardzo fajne rozwiązanie, szybkie, ale wymaga sporej wprawy. Jeżeli w przypadku siekiery jesteśmy w stanie taką siekierę bez problemu naostrzyć, prawda, ruchami półkolistymi i wyprowadzić sobie to ostrze, prawda, w ten sposób, to w przypadku noża jednak wymaga to zdecydowanie większej precyzji i powinniśmy się nad tym bardziej skoncentrować i dlatego taka metoda bez prowadzenia wymaga jednak tego bloczka, który będzie prostopadłościanem, po którym będziemy prowadzili odpowiednio, dociskając ostrze pod odpowiednim kątem. To jest istotne, żeby tego ostrza po prostu nie uszkodzić. Ostatnią rzeczą, którą używamy do ostrzenia, tutaj mam zestaw do karambitów, wspominałem w poprzednich filmach, do ostrzenia noży takich półkolistych, prawda, zagiętych. To są dodatkowe kamienie. Używamy takiego zestawu lańskiego. Ja powiem szczerze, ten zestaw jest bardzo dobry i rewelacyjnie się sprawdza. Niestety ten zestaw ma taką wadę, że on się w teren nie za bardzo nadaje.
W środku są kamienie, w środku są prowadnice, w środku jest zaczep do noża, jest olej do czyszczenia tych kamieni, jest dodatkowa opcjonalna podstawka, natomiast to jest, powinno się na pomocą jakiegoś drewienka przyczepić, żeby była bardziej precyzyjne osadzenie tego elementu. Natomiast jest to na pewno zestaw, który wymaga bardzo dużej wiedzy o obsłudze tego zestawu, zrozumienia ostrzenia noży, pewnego rygoru i reżimu pracy. To jest bardzo istotne. Ja pokażę, jak się na takim zestawie ostrzy noże. Natomiast tak jak powiedziałem, warto obejrzeć trochę filmów, przeczytać dokumentację. Nie jest to rzecz dla każdego, wymaga to dużej cierpliwości i jeśli ktoś się na tym nie zna albo będzie chciał zbyt szybko to zrobić, można taki nóż po prostu naprawdę dość poważnie uszkodzić i będzie wymagało to masę pracy, żeby ten nóż przywrócić do stanu pierwotnego. Z czego składa się dokładnie taki zestaw? Mamy tutaj kamienie o różnej gramaturze ziarnistości. Tutaj one są oznaczone kolorami, ale mają też wartość. To jest w tym wypadku 70. Widzimy, że to jest bardzo ścierny kamień do naprawy wyszczerbionych ostrz, uszkodzonych noży, do wyprowadzania tego ostrza naprawdę w momencie, kiedy ono jest bardzo zniszczone. Tak naprawdę do codziennego ostrzenia nie używamy tego tak bardzo ściernego kamienia, bo to nie ma sensu. Zaczynamy od powiedzmy tego czerwonego, a tu mamy ostatni kamień ceramiczny, najbardziej gładki, do wyprowadzania na polerowania tego ostrza, żeby miało jak największą ostrość i jakby najbardziej było trwałe. W zestawie jeszcze mamy taki zacisk, który pozwala na złapanie noża. Ja pokażę, jak to będzie za chwilę wyglądało, z regulacjami i prowadzenia, które pozwalają nam zachować właściwy kąt ostrza cały czas. Mamy tutaj różne wartości kątów. Do tego w zestawie są prowadnice i do tego w zestawie jest olej. Tego oleju używamy tak naprawdę do tych najbardziej drobnych kamieni, bo tworzy nam się tutaj ten osad. I ten osad jest fajny w trakcie ostrzenia, jak zaczynamy i wykańczamy ostrze, ale jeśli chcemy już zakończyć tą pracę, to warto tym olejem to ostrze, ten kamień po prostu, nie ostrze, ten kamień posmarować i zetrzeć za pomocą papieru ten depozyt z materiału, który został, po prostu. Także jak powinniśmy to zrobić? Przede wszystkim bierzemy sobie nóż. Tutaj jest dużo reguł, które są bardzo istotne. Tak jak powiedziałem, to narzędzie wymaga sporego zrozumienia, jeśli chodzi o obsługę po prostu samego sprzętu. Musimy mieć też śrubokręt, bo musimy rozłożyć. Ja tutaj to mocowanie zrobiłem w ten sposób, że mamy oklejone taśmą, żeby nam nie niszczyło powierzchni. Nóż jest powlekany w tym momencie i staramy się to tak zrobić, żeby jak najpewniejsze było trzymanie.
Dokładne filmy instruktażowe są, to nie jest moją intencją teraz, żeby Wam objaśniać, jak zamocować, ale chodzi o ideę. I tutaj przydaje się nam wspornik, którego możemy spokojnie używać. Ten wspornik pozwala nam na osadzenie tego noża i jeśli będziemy zmieniali stronę, powinien być oczywiście przykręcony do deski, można spokojnie przełożyć na drugą stronę. Nóż mamy już, powiedzmy, wstępnie zamocowany. Musimy sobie wziąć prowadnicę i tą prowadnicę obsadzić. Obsadzamy to na płaskiej powierzchni. Istotną rzeczą jest fakt, żeby nie było tutaj, żeby ten pręt prowadzący nie odstawał w żaden sposób, żeby to było wszystko w idealnej linii. Jeśli jest taka potrzeba, to go trzeba dogiąć. Sprawdzamy to na płaskiej powierzchni, jest ok. I tak naprawdę w tym momencie możemy zacząć ostrzyć nóż. Wybieramy kąt, w tym wypadku jest to 20 stopni. I istotną rzeczą jest, by prowadzić ten kamień po całej długości tego ostrza, w kierunku ostrza zawsze, nie w drugą stronę. Dotykać do krawędzi prowadzącej, można ewentualnie ręką do dolnej albo do górnej asekurować, żeby ten kamień nie zmieniał położenia i nie szerzej niż rozstawione palce. Jest tu parę zasad, które są istotne, ja tylko parę z nich wymieniłem w tej chwili i możemy, licząc ilość cykli, zmienić stronę i przeprowadzić takie samo działanie po drugiej stronie noża. Tak to wygląda w skrócie i w uproszczeniu. I co to daje? Przede wszystkim jesteście w stanie, zmieniając kamienie, w tym momencie ja zacząłem od kamienia wykańczającego, czy odwrotnie niż logika nakazuje, jesteście w stanie stopniowo wyprowadzić krawędź waszego ostrza w nożu. Oczywiście działacie na pewnym kącie, jeżeli robicie tą krawędź tnącą, to jeżeli chcecie zrobić tutaj w kierunku czubka noża, przekładacie w dane miejsce i przechodzicie. Nie należy na dużym kącie pracować ostrza, dlatego że to spowoduje po prostu nieodwracalne uszkodzenia. Zmieniacie sobie przez kolejne kamienie, licząc cykle, odwracając nóż, sprawdzając, jak wygląda zadra z drugiej strony. Oglądacie dokładnie ostrze, jak wygląda ten szlif tego ostrza, czy wymaga jeszcze większego wyprowadzenia, czy jest wszędzie równomiernie to ostrze wyprowadzone. I w ten sposób za pomocą tego urządzenia jesteście w stanie doprowadzić ten nóż do perfekcji. Naprawdę są takie sytuacje, kiedy nóż nie jest w stanie przeciąć kartki. Po takim procesie ostrzenia ten nóż jest w stanie ciąć jak skalpel papier. Oczywiście to też nie jest dobre, tak jak wspomniałem na początku, ale ten zestaw pozwala na uzyskanie naprawdę niesamowitych efektów. Niestety jego wadą jest to, że wymaga bardzo dużego reżimu pracy i zrozumienia. Tak jak powiedziałem, chwila nieuwagi, można uszkodzić nóż nawet w prosty sposób, wybierając zły kąt.
Wybierając po prostu zły kąt. Kąt się powinno sprawdzić w dokumentacji, ewentualnie przykładając kamień i patrząc, jak on przylega do samego ostrza noża. To jest bardzo istotna rzecz, warto zwrócić na to uwagę, dlatego że, tak jak powiedziałem, można dokonać nieodwracalnych szkód, używając tego po prostu zestawu. Są jeszcze zestawy Lanskiego z prętami ceramicznymi, gdzie też można pręty zmieniać, tylko że jest mała gradacja. Ja uważam, że do dobrego naostrzenia noży taki zestaw kamienny jest fajny. Można, tak jak wspominałem jeszcze wcześniej, kupić bloczek kamienny i na tym bloczku ręcznie wyprowadzać, ale uważam, że do prowadzenia na mokrym bloczku kamiennym, który z jednej strony ma inną gradację, z drugiej inną gradację, trzeba mieć bardzo duże wyczucie w rękach, dlatego że, tak jak pokazywałem, trzeba bardzo precyzyjnie przełożyć ostrze noża. Jakakolwiek zmiana kąta powoduje, że to ostrze będzie po prostu nam się tępiło i wykrzywiało i straci symetrię. Także ten zestaw jest dobry, bo posiada prowadzenie. To po prostu ułatwia sprawę. Na koniec jeszcze ciekawostka. Taka kuksa to są ręcznie robione naczynia. One są w różnych formach, w różnych wielkościach. Fajna rzecz do bushcraftu, fajna rzecz w terenie, przyjemna. Mała, lekka, mały, lekki kubek i przede wszystkim nawet gorący napój nie przejmuje smaku z tego opakowania, w którym jest to drzewo, ale przede wszystkim też izoluje nasze ręce. I fajnie się trzyma taką rzecz wykonaną w lesie. Oczywiście można sobie coś takiego samemu wykonać, można kupić, ale taki kubek myślę, że poza kubkiem stalowym, poza innymi szpejami jest po prostu bardzo fajnym rozwiązaniem. Ja to polecam. Przyjemnie się to trzyma, kontakt z naturą. Jak już będziemy tacy dobrzy w obsłudze narzędzi, to myślę, że można się pokusić o wykonanie po prostu. Zapraszam do subskrypcji. Myślę, że w następnych odcinkach spróbujemy pokazać Wam i przybliżyć kolejne rzeczy. I do usłyszenia. Piszcie pod filmem, co o tym uważacie.